Mm, nudzi mi się. Chyba zrobię film. Hmm, o czym by tutaj zrobić? Przepraszam, czy tutaj składa się pomysły na film?
Tak, tutaj zapraszam. Jaki ma pan pomysł na film?
Mam pomysł na film, gdzie ktoś znajduje kotka na ulicy i go zabiera do domu i...
Oho. Nasz miernik nieoryginalności wychodzi poza skalę. Bardzo mi przykro. Może następnym razem. Następny!
Mam pomysł na film, e, gdzie ktoś e, niewinnie trafia do więzienia i robi podkop przez czterdzieści lat. Dwójka gości się bije. Dwójka ludzi kocha siebie nawzajem, ale ich rodzice są temu przeciwni. Demon ukrywa się pod postacią dziecka i chce wszystkich zabić. Chłopiec szuka pomysłu na film. Kosmita odkrywa, że trzeba być sobą. Czemu nie przerobimy starszych filmów, które już zrobiliśmy, jak na przykład... Um, um, hmm, a nie. Astronauta zaprzyjaźnia się z kosmitą. Przemiana gąsienicy w motyla.
Bardzo mi przykro, może następnym razem. Następny? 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 Nikogo nie ma? O, jaka szkoda.
Ech, chrzanić to. No, żadnych dobrych pomysłów na film, tak jakbym miał w głowie miernik niewinności pomysłów, który wymaga kalibracji. <laughs> Cały ja.